Decydując się na zamieszkanie w Azji, w Tajlandii i w Hua Hin, mieliśmy nasze wyobrażenia o tym miejscu i marzenia.
No i co zostało z naszych marzeń?
Opowiemy Wam dzisiaj o tym w naszym filmie. Droga Szeherezado, jaka dzisiaj będzie bajka?
<laughs> O nie, mój sułtanie, dzisiaj nie będziemy opowiadać bajek. <laughs> Dzisiaj opowiemy całą prawdę o naszym życiu w Tajlandii i rozprawimy się ze wszystkimi bajkami, a też z naszymi wyobrażeniami początkowymi o tym, jak nasze życie tutaj będzie wyglądać. Opowiemy, jak ono tak naprawdę wygląda.
Piękna, biała, piaszczysta plaża, krystalicznie czysta woda, błękitne niebo z białymi obłokami, a obok rząd cudownie zielonych palm. No i kelner, który przynosi na tacy świeżo wyciśnięty sok i świeżo obrane owoce mango, ananasa. No, to jest taki naprawdę widok, który zachwyciłby każdego turystę. No i Hua Hin właśnie nam to wszystko może zaoferować, ale tak naprawdę dla nas ważniejsze są inne rzeczy, bo my chcemy tutaj być na dłużej, w związku z czym oprócz tych pięknych plażowych widoków ważne są dla nas rzeczy, które zaspokoją nasze potrzeby życiowe. Taką potrzebą jest tutaj korzystanie z dobrodziejstw tego klimatu, gdzie temperatura nigdy nie spada poniżej 25 stopni. Dla nas ważne jest poczucie bezpieczeństwa, które tutaj właśnie mamy. Dla nas ważne jest to, że mamy dostęp do dobrej opieki medycznej. Dla nas ważne jest również to, że są tutaj zdecydowanie korzystniejsze dla nas koszty życia. Więc to miejsce tutaj jest jak gdyby bardzo ważne i w ciągu tego całego naszego pobytu w Tajlandii okazało się, że to miejsce spełnia te warunki.
No my nigdy nie byliśmy takimi zwykłymi turystami. Nie tylko spędzaliśmy czas przy basenie czy na plaży, ale dość intensywnie zjeździliśmy <laughs> tą Azję i widzieliśmy, jak wygląda tutaj życie, więc raczej nie spodziewaliśmy się jakiegoś Dużego zderzenia z rzeczywistością, bo widzieliśmy, jak ona tutaj wygląda. Ale powiem szczerze, że pewne rzeczy tutaj, pewne aspekty życia zaskoczyły mnie i powiem szczerze, pozytywnie. Na przykład bardzo obawialiśmy się pory deszczowej. Baliśmy się, że to będzie tak jak niektórzy, bo my tutaj w zasadzie nigdy nie byliśmy w porze deszczowej jako turyści. No i tylko czytaliśmy opinie osób, które spędziły tutaj tę porę deszczową i obawialiśmy się, że będzie ona uciążliwa. No i okazało się, że co, że w Hua Hin <laughs> tutejsza pora deszczowa wcale nie jest bardziej deszczowa niż polskie lato, wręcz przeciwnie, powiedziałabym, że jest tutaj dużo przyjemniej i w zasadzie to jest nasza ulubiona pora roku. Kolejna sprawa to inflacja. My tak żyjąc w Polsce właściwie przyzwyczailiśmy się trochę, że z roku na rok koszty życia rosną. I tutaj <laughs> nawet mieliśmy taką zabawną sytuację, kiedy kupiliśmy mieszkanie i zapłaciliśmy pierwszy czynsz za pierwszy rok mieszkania. Ja zapytałam naszą zarządczynię, jakiego kosztu możemy się spodziewać w przyszłym roku. Na co ona zrobiła bardzo zdziwioną minę. <laughs> W ogóle nic nie wiedziała, ale o co mi chodzi. Bo ona nie spodziewała się żadnego wzrostu kosztów. I tak naprawdę ten czynsz, który płacimy od początku zakupu naszego mieszkania do dzisiaj się nie zmienił. Więc daje nam to poczucie takiej stabilizacji.
A pamiętasz na samym początku, jak planowaliśmy korzystanie z tajskich restauracji, jedzenie w food courtach i w zasadzie nie gotowanie, nie przygotowywanie posiłków samemu w domu?
No tak, na początku zachwyceni tymi egzotycznymi smakami, no i niesamowicie niskimi cenami. No tak, oczywiście planowaliśmy, że w zasadzie to my tutaj w ogóle nie będziemy gotować. No ale jak bardzo szybko to się zmieniło. W zasadzie po, nie wiem, po 2, 3 miesiącach takiego stałego pobytu tutaj stwierdziliśmy, że jednak my wolimy sobie coś sami ugotować. Zaczęliśmy tęsknić za takimi naszymi smakami. Ale to, co się w zasadzie nie zmieniło, to nasz zachwyt dla tajskich przypraw i takich mieszanych przypraw tajskich curry, które no, weszły na stałe do naszego menu i dodajemy je do naszych potraw. I w zasadzie ta nasza kuchnia to tak jest taka, powiedzmy, kuchnia fusion, <laughs> taka mieszanka trochę europejskiej i trochę tajskiej kuchni i to lubimy tutaj najbardziej.
Myślę, że jeszcze trzeba o jednej rzeczy wspomnieć, mianowicie przyjeżdżając tutaj praktycznie byliśmy skazani tylko na tajskie produkty, dlatego że po pandemii bardzo wiele sklepów, które zajmowały się importem żywności z innych krajów, z Europy, ze Stanów Zjednoczonych czy z Australii, było zamkniętych. I teraz to się bardzo zmieniło i praktycznie można tutaj dostać produkty z całego świata. Oczywiście ceny są wyższe, bo za import trzeba płacić, ale one są dostępne, więc jeżeli przyjdzie nam ochota na skorzystanie z jakichś brytyjskich herbat na przykład, to proszę bardzo, możemy je tutaj kupić. Jest tutaj naprawdę bardzo duży wybór różnego rodzaju importowanych produktów. Szczególnie dla nas istotne jest to, że jest tutaj duży wybór produktów nabiałowych, mlecznych, dlatego że Tajowie niespecjalnie lubią sery. Tutaj możemy sobie te sery kupić, które uzupełniają naszą taką dzienną dietę.
No i mamy wspaniałą polską kuchnię, prawda? Mamy polską restaurację,
No właśnie.
która oferuje nam polskie dania, które smakują jak w Polsce i też polskie takie wyroby wędzone, prawda? To już twoja domena.
No tak, Marta Grażynka jest wegetarianką, więc może nie korzysta z dobrodziejstw tych wędzonek. Natomiast, no cóż, Magda i Robert, czyli właściciele restauracji Garden 94, obchodzili właśnie nie tak dawno rocznicę otwarcia tutaj w Hua Hin polskiej restauracji. Było hucznie, było wesoło, zresztą robiliśmy o tym film na naszym kanale i bardzo się cieszymy, bo niektóre potrawy samemu w domu jest trudno przygotować, natomiast nic się nie może równać z plackami ziemniaczanymi z gulaszem albo słynnym żurkiem z Garden 94.
No i te kiełbasy słynne, które ponoć według smakoszy smakują lepiej niż w Polsce.
Będziemy je testować. Na początku naszego pobytu problemem stały się środki komunikacji i poruszanie się po Hua Hin. Zaczęło się to najpierw od kupna dwóch małych rowerów. Później nagle dostaliśmy mikołajowy prezent w postaci elektrycznego roweru na dwie osoby, co było dla nas istotne, dlatego że nie mam prawa jazdy na motocykl i wypożyczenie skutera czy motocykla tutaj w ogóle nie wchodziło w grę. I to nam rozwiązało bardzo wiele problemów komunikacyjnych. Na dłuższe trasy można było skorzystać z aplikacji takich jak Grab czy Bolt. No ten Bolt znany w całej Europie. Natomiast dopiero rok temu zdecydowaliśmy się jednak na zakup samochodu, bo prawdę mówiąc troszkę przerażał nas ten strumień samochodów poruszający się po złej stronie drogi, tym bardziej, że kierowcy mieli Kierownicę zupełnie zwariowanej prawej strony, więc to dla nas było początkowo zupełnie nie do przeskoczenia. No ale cóż, no, <laughs> czas to wszystko zweryfikował. Udało nam się zrobić prawo jazdy. Mamy już samochód, który rzeczywiście ułatwił nasze życie, bo dzięki temu mogliśmy bez problemu zwiedzić okolice Hua Hin. Możemy zrobić sobie raz na kilkanaście dni jakieś większe zakupy w Makro Cash and Carry, który tutaj jest obecny. Więc jak gdyby troszeczkę nam się zmieniły te wszystkie wyobrażenia o naszym życiu tu, jeżeli chodzi o komunikację.
No a co z twoim słynnym rekordem skarpetkowym?
Rekord skarpetkowy dalej trwa, można powiedzieć. Każdego dnia przybywa kolejny dzień bez skarpet, czyli ostatni raz miałem skarpetki na lotnisku 1001 dni temu i nic nie zanosi się na to, żeby to w jakikolwiek sposób się zmieniło. Natomiast niestety, niestety muszę przyznać, że chciałem pobić rekord krótkich spodni, ale <laughs> byliśmy zmuszeni do zakupu spodni, dlatego że nie wpuszczono by nas do Pałacu Królewskiego w Bangkoku. Tam wymagane są spodnie aż po kostki, więc niestety ten rekord został zakończony. Nie wiem, ile to było, może 980, 950 dni, ale w dalszym ciągu rekordem jest nieposiadanie koszuli z długim rękawem. Cały czas tutaj chodzimy w krótkich rękawkach i raczej nie ma potrzeby, żeby się ubierać cieplej.
No tak, sukienki zwiewne, przewiewne, shorty i t-shirty. To w zasadzie cała garderoba, jakiej potrzebujemy. Nie potrzebujemy różnej garderoby na różne pory roku. Tu jest jednakowa temperatura przez cały rok. Szafa może być mniejsza. No i kolejny mit do obalenia to jest taki, że na początku obawialiśmy się, że będziemy zdani na własne towarzystwo, które oczywiście lubimy i cenimy, no ale mimo wszystko czasem potrzeba jest porozmawiać z kimś innym i spotkać się z kim innym i nawiązać jakieś bliższe relacje z innymi ludźmi. No nie wiedzieliśmy, jak to tutaj będzie, jak przyjmą nas ekspaci z innych krajów. Wiedzieliśmy o tym, że jest ta bariera językowa, więc z Tajami może też być problem z nawiązaniem bliższych znajomości. No i co się okazało, że dzięki naszemu kanałowi Praktycznie stworzyliśmy taką społeczność polską. Nazywamy ją tutaj Małą Polonią, chociaż wcale nie jest ona już taka mała. <laughs> Zaczyna to naprawdę, ta społeczność zaczyna tutaj żyć wspólnie, spotykamy się, więc to bardzo, bardzo wzbogaciło nasz pobyt tutaj.
My, przyjeżdżając tutaj, bardzo zazdrościliśmy innym nacjom, szczególnie tym nacjom niemieckojęzycznym, którzy tutaj naprawdę tworzą bardzo dużą grupę ludzi, którzy regularnie się spotykają w różnych miejscach. Na takie spotkania przychodzi kilkaset osób, nawet wydają swoją własną niemieckojęzyczną gazetę poświęconą Hua Hin i temu, co tutaj się dzieje. Inne nacje, takie skandynawskie, mają również swoje grupy, są tutaj ekspaci, którzy regularnie się spotykają, mają swoje własne restauracje, mają swoje własne bary. Tego im bardzo zazdrościliśmy. No i co? I okazało się, że ta nasza Polonia rzeczywiście początkowo mała, ale powstała i mamy nadzieję, że będzie się rozwijała.
Wszystko przed nami. Jednym z takich znanych wyobrażeń na temat Tajlandii jest to, że nazywana jest ona krainą uśmiechu.
Land of Smiles.
<laughs> Wielu turystów jednak uważa, że to jest tylko taki uśmiech na pokaz, taki dla turystów właśnie. A my mamy zupełnie inne doświadczenia. Ostatnio miałam taką sytuację, kiedy na ulicy mijałam kobietę, Tajkę, w wieku już emerytalnym, ale widać, że ciągle jeszcze ciężko pracuje. I kiedy mijałyśmy się, uśmiechnęłam się do niej, a ona odpowiedziała mi takim uśmiechem, że cały świat pojaśniał wokół. I ja jestem przekonana, że ten tajski uśmiech jest prawdziwym elementem tajskiej kultury, że to zupełnie nie jest coś dla turystów, tylko to jest ich taka prawdziwa wartość.
No i dla nas jest jeszcze pewna wartość dodana, że powoduje, że jeżeli spotykamy się z ludźmi, którzy się uśmiechają do nas, to nasz nastrój też od razu się polepsza i z większym optymizmem patrzymy na najbliższe godziny, na najbliższy dzień. Jest to naprawdę bardzo ważne, pozwala nam czuć się tutaj lepiej i jak gdyby troszkę przesiąknąć tym tajskim trybem życia, taki powolny, spokojny, nienerwowy, pełen uśmiechu. To nam naprawdę bardzo odpowiada.
No i rozprawimy się z naszym <laughs> kolejnym wyobrażeniem, które mieliśmy na początku przyjeżdżając, właściwie planując zamieszkanie w Hua Hin w Tajlandii. Planowaliśmy, że to miejsce stanie się bazą wypadową do zwiedzania różnych innych krajów, w których jeszcze nie byliśmy, albo do ponownych wizyt w miejscach, które już odwiedziliśmy. Bardzo się cieszyliśmy na to, bo stąd rzeczywiście do Azji, do innych krajów jest bliżej niż z Polski. No a jaka jest rzeczywistość? <laughs> Rzeczywistość jest taka, że tak się tutaj zadomowiliśmy, że na razie nie planujemy w najbliższym czasie jakichś wyjazdów zagranicznych i wycieczek. Mało tego, Tajlandia jest ogromnym krajem, oferującym naprawdę masę miejsc, które warto odwiedzić i myślę, że tak naprawdę zaczniemy zwiedzać Tajlandię. Nie byliśmy jeszcze nigdy na północy, nie byliśmy na dalekim południu, a więc wszystko przed nami.
No, dzieje się tak dlatego, że takim naszym głównym motywem do podróżowania to było właśnie to poszukiwanie ciepłego klimatu, ciepłego morza i to mamy tutaj na co dzień, więc ta motywacja do podróży zdecydowanie spadła i <laughs> czujemy się tutaj po prostu spełnieni. To, czego szukaliśmy, mamy na miejscu i tak nie bardzo chce nam się stąd wyjeżdżać.
Ale prawdę mówiąc, nie porzucamy naszych marzeń o dalekich azjatyckich podróżach, bo w końcu jest tutaj jeszcze tyle miejsc, które warto odwiedzić, więc pewnie do naszych dalszych zagranicznych podróży niedługo wrócimy.
No dobrze, ale tak mówiąc o bajkach, to odniesiemy się również do niektórych komentarzy naszych widzów, które też należałoby włożyć między bajki. <laughs> Na przykład taki komentarz, który dobrze zapamiętałam gdzieś z początków <laughs> naszego kanału. Ktoś nam napisał, że dziadki, niedługo z podkulonym ogonem wrócicie do Polski. <laughs> No cóż, do Polski się póki co nie wybieramy. Planujemy tutaj kolejne 1001 dni.
Co najmniej.
Co najmniej. Ale właśnie, nawet gdyby zdarzyło się tak, że pewnego dnia będziemy zmuszeni do powrotu do Polski, przecież wiemy, że naprawdę przeróżne sytuacje mogą się zdarzyć i oczywiście my również bierzemy pod uwagę taką ewentualność. Tylko ja nie rozumiem, dlaczego mielibyśmy do naszej własnej ojczyzny wracać z podkulonym ogonem. My po prostu, jeżeli będzie taka potrzeba, to wrócimy zwyczajnie do naszego kraju. Więc wszystkie osoby, które Obawiają się właśnie takich komentarzy, jeżeli boją się iść za swoim marzeniem, że może im coś nie wyjść. Nawet jeżeli coś komuś nie wyjdzie, to nie jest to żadna tragedia. Po prostu zawsze można wrócić do swojego kraju i być bogatszym o ciekawe doświadczenie.
No właśnie, baju, baju będziesz w raju. A my zadomowiliśmy się w Hua Hin i to naprawdę nie jest bajka. Tym bardziej, że w tej chwili siedzimy na tarasie naszego nowego domu, więc kolejne 1001 dni i nocy, a może i kolejne i kolejne, spędzimy już w naszym nowym domu, <laughs> o którym Wam wkrótce opowiemy.
<laughs> A Wam, drodzy widzowie, dziękujemy za towarzyszenie nam w tych naszych pierwszych 1001 dniach w Hua Hin. Dziękujemy, że byliście z nami, że oglądaliście nasze filmy, że dawaliście nam te przemiłe komentarze, które bardzo nas wspierały i inspirowały. Bardzo Wam za to dziękujemy.
To właśnie dzięki Wam byliśmy zmotywowani, żeby co tydzień publikować nowy film. I na naszym kanale jest ich przeszło 130, więc mamy nadzieję, że te filmy, które powstaną, będą również podobnie popularne jak te nasze wcześniejsze. Dziękujemy Wam raz jeszcze.
I do zobaczenia.